Cześć, witam Was bardzo serdecznie piątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zapraszam Was serdecznie na codzienną szybką analizę kryptowalut. Oczywiście na początku proszę Was o lajki i o suby, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A dzisiaj będzie dosłownie samo mięso. Dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na kryptowalutach. Będzie ich osiem. Oczywiście Bitcoin i Ethereum oraz sześć innych kryptowalut, na które warto zwrócić uwagę, chociażby w dniu dzisiejszym albo nawet w dniu jutrzejszym, więc warto mieć je na tapecie. Oczywiście zaczynamy od CoinMarketCap. Największe wzrosty na Trust Wallet Token dwanaście przecinek pięćdziesiąt dziewięć procent, a największe spadki na Matic cztery przecinek dwanaście procent. Te spadki oczywiście po tej naszej ostatniej analizie, gdzie widzieliśmy fajne miejsce do shorta i tam cena nam odbiła, no i stąd właśnie mamy ponad czteroprocentowy spadek na altcoin. Na Fear and Greed Index aktualnie czterdziesty ósmy poziom, poziom neutralny, a Altcoin Season Index na poziomie czterdziestym pierwszym, czyli troszkę odbiliśmy do góry. Co ciekawe, jeżeli zerkniemy sobie na mapę likwidacji, to widzimy, że te wzrosty, które aktualnie są, bardzo fajnie tutaj wyczyściło trochę poziomów likwidacyjnych, ale docelowo myślę, że jest szansa na jeszcze większe wzrosty. Zapraszam Was oczywiście do mnie na Twittera, gdzie chociażby wczoraj zamieściłem moją pozycję na Bake, gdzie razem z patronami shortowaliśmy właśnie tego coina, no i zamykaliśmy poniżej dwunastu centów i bardzo dobrze, bo tam później cena nam odbiła, więc było to idealny poziom do wyjścia. Również zamykałem pozycję na ropie, również bardzo fajnie tutaj cena poleciała, więc wczorajszy dzień można uznać, że był zaliczony. No i teraz wracamy do Bitcoina, który po tym delikatnym spadku ostatnim dzisiaj po raz kolejny atakuje właśnie poziom dwudziestu ośmiu tysięcy. Byliśmy już troszkę nad, dokładnie sto dolarów wyżej. Jesteśmy aktualnie tutaj w tej żółtej strefie, ale myślę, że docelowo do końca dnia jest szansa zaliczyć tutaj dwadzieścia dziewięć tysięcy, tą czerwoną strefę, którą przed chwilą wyrysowałem specjalnie dla Was, żeby zobrazować tą strefę, gdzie powinno odbyć się troszkę większe shortowanie.
No i ta strefa jest od poziomu psychologicznego dwudziestu dziewięciu tysięcy do poziomu dwudziestu dziewięciu tysięcy dwustu siedemdziesięciu dolarów. Ja oczywiście spróbuję sobie tutaj odpalić jakiegoś małego shorta, zobaczymy, jak sytuacja tutaj nam się rozwinie. Chociaż ja w momencie odpalenia shorta będę chciał realizować zyski już tutaj w tej żółtej strefie, bo docelowo liczę tutaj na wybicie jeszcze wyżej, nawet tutaj powyżej trzydziestu tysięcy, więc to będzie tylko takie krótkie zagranie. Oczywiście nic, co mówię, nie jest poradą inwestycyjną, pamiętajcie o tym, to są tylko i wyłącznie moje zagrania, a jeżeli chcecie się pouczyć gry na dźwigni, to oczywiście zapraszam Was na giełdę BingX, gdzie macie coiny testowe, albo w niedzielę zamieściłem film o giełdzie Pionex, gdzie macie również tam wersję demo i możecie sobie pograć za wirtualne kryptowaluty. Więc na Bitcoinie sprawa jak, jak na razie tutaj jest otwarta, czekamy, a zerknijmy sobie teraz na order booki od Maximusa. Po stronie zakupowej oczywiście trochę większy tutaj wzrost mamy w okolicach właśnie dwadzieścia siedem tysięcy pięćset, no i podobnie analogicznie na dwadzieścia osiem tysięcy pięćset po stronie sprzedażowej, więc tutaj nie ma żadnych większych rewelacji, ale za to na wskaźnikach ProCharts widzimy, że troszkę stablecoinów nam wpływa, ulica nam się znowu aktywowała, no ale widzimy, że chociażby w dniu wczorajszym mieliśmy dosyć duży portfel w okolicach pięćdziesięciu bitcoinów. Zlikwidował się. To był portfel, który trzymał bitcoiny powyżej stu pięćdziesięciu pięciu dni. My wracamy już do wykresów, no i lecimy sobie zobaczyć Ethereum. Na Ethereum ja czekałem cały czas na zaliczenie tysiąc sześćset jedenaście, jeszcze się to nie wydarzyło, ale widać tutaj, że nawet Bitcoin, kiedy rośnie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach o jeden procent, to Ethereum jest w tym czasie jeszcze na stracie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, więc myślę, że spokojnie tutaj będziemy sobie teraz lecieć jeszcze w dół, no bo jeżeli Bitcoin będzie chciał teraz z dwudziestu ośmiu tysięcy chociaż spaść kilkaset dolarów, no to Ethereum spokojnie zepchnie to z powrotem tutaj do strefy i tu bym chciał ugrać coś dla siebie. A my lecimy dalej. Dzisiaj zerknijmy sobie na AVAX, który aktualnie jest dokładnie za dziesięć dolarów. No i widzimy, że tutaj Ten poziom dziewięć trzydzieści trzy dosyć fajnie zadziałał na AVAX, dostaliśmy strzał do góry, jednak nie spodziewałbym się tutaj fajerwerków i raczej nie dobijemy do poziomu jedenastu dolarów i szesnastu centów, czyli do tego drugiego poziomu tutaj tego oporu na shorta, ale powiem Wam, ja bym bardziej spodziewał się już za chwilę nawet spadku z powrotem na dziewięć trzydzieści trzy, więc tutaj bez jakichś większych rewelacji, a my lecimy dalej. Kolejnym coinem do analizy jest B E L. B E L aktualnie, aktualnie pięćdziesiąt dziewięć i pół centa, ale widzimy, że B E L tutaj po tych wzrostach do okolicy sześćdziesięciu dziewięciu centów bardzo fajnie reaguje spadkami i widzimy chociażby tutaj siódmego września mieliśmy spadki o prawie dwadzieścia procent. E, tutaj z trzydziestego września mieliśmy o szesnaście procent, więc tu myślę, że jest fajna opcja, aby cierpliwie poczekać na wzrost z powrotem do sześćdziesięciu dziewięciu centów, no i spróbować tutaj zaliczyć jakieś shortowanie. E, oczywiście na Bake była podobna sytuacja, również wchodziliśmy, jednak ja za drugim razem już nie będę próbował się tam ładować, ale na Belu chętnie bym spróbował, więc ja tutaj będę czekał. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie, ale myślę, że jest tutaj pozycja godna uwagi. Teraz Chiliz, które mamy aktualnie odpalone na Discordzie, tutaj moja pozycja właśnie z sześciu centów. No i powiem wam, że na razie słabo to wygląda. Liczyłem na trochę większe odbicie, tak jak chociażby mieliśmy dwudziestego dziewiątego sierpnia, gdzie cena nam poleciała z zielonej strefy osiem procent do góry. Później mieliśmy przebicie trzydziestego września i cena nam poleciała również osiem procent do góry. No a teraz wygląda aktualnie to słabo. Aktualnie mamy wzrost pół procent, ale co najważniejsze, pozycja jest na zielono, więc z tego się warto cieszyć. Zobaczymy, jak sytuacja się tu dalej rozwinie, ale ja na pewno będę zabezpieczał pozycję tutaj stop lossem na sześciu centach, bo nie chciałbym tracić niepotrzebnie kapitału. Lecimy dalej. Kolejnym coinem, który przykuł moją uwagę, jest G A L, ale G A L przykuła moją uwagę tylko dlatego, że również mieliśmy tutaj pozycję na Discordzie, jednak ona wybiła nam stop lossa. No i część tutaj osób myślało sobie, żeby wbijać teraz w longa, no bo jesteśmy troszkę niżej, a jest potencjał do wzrostów. Owszem, jest potencjał do wzrostów, ale aktualnie znajdujemy się poniżej tej linii, która właśnie dawała nam te wzrosty. No i na aktualną sytuację bardziej bym <laughs> spodziewał się tutaj spadków do kolejnej linii, która jest na dolar i dwanaście centów, więc ja bym sobie tutaj lepiej wolał odpuścić i Wam też radzę. Pamiętajcie, brak pozycji to również jest pozycja czasami najbardziej bezpieczna. Kolejny coin dzisiaj do analizy to coin N M R, który aktualnie dwanaście dolarów osiemdziesiąt dwa centy. No i tutaj ciekawa sytuacja, bo od dosyć długiego czasu cena nie chce nam spaść tutaj poniżej dwunastu dolarów i cały czas w okolicach właśnie dwanaście dolarów czterdzieści centów odbija nam się dosyć regularnie. Nie są to jakieś może imponujące strzały, no ale chociażby mieliśmy tutaj w połowie września strzał na ponad szesnaście procent, tutaj pod koniec września, trzydziestego września mieliśmy trzynaście procent strzału do góry. No i jak na razie cena odbija nam się tutaj właśnie od tej białej linii. Warto zauważyć, że tutaj mieliśmy jeszcze czerwoną linię, która teoretycznie raz zadziałała, a teraz już raczej nie będzie nam działała, ale ja ją zostawię na wszelki wypadek, gdybyśmy próbowali przebijać niżej. To wtedy zobaczymy, czy jeszcze będzie miała jakąś rację bytu. Na tą chwilę obecną, jeżeli ktoś by chciał sobie tutaj popróbować, to myślę, że z okolicy właśnie dwunastu dolarów i dwudziestu pięciu centów można chociażby sobie się pobawić, zakupy robić spotowe, no i sprzedawać później dziesięć do piętnastu procent wyżej. To też jest fajna forma inwestowania, pamiętajcie o tym. No i na koniec Solana, która przewijała się tutaj ostatnio trochę na Discordzie. No i dzisiaj postanowiłem też do niej bardziej zajrzeć. No i widzimy, że faktycznie dostaliśmy przebicie na ten opór na dwadzieścia dwa dolary osiemdziesiąt trzy centy. No i jak na razie do tej pory fajnie sobie tutaj radzi przed spadkami i cena nam odbija się od tego poziomu, więc myślę, że jest potencjał, aby dolecieć tutaj nawet do dwudziestu pięciu dolarów sześćdziesięciu siedmiu centów i myślę, że stąd można by spróbować przypuścić jakiegoś małego shorta, ale to bardziej myślę tutaj jest do rozpatrzenia przy jakichś większych spadkach na Bitcoinie, no bo jeżeli Bitcoin będzie chciał teraz jeszcze nam lecieć do tych stref, które wyznaczyłem na początku, no to jest opcja, że jeszcze Solana nie pokazała tutaj swoich sił i może być naprawdę gorąco właśnie w okolicach dwudziestu pięciu dolarów i sześćdziesięciu siedmiu centów, więc myślę, że warto poczekać cierpliwie. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. E, dziękuję Wam oczywiście za lajki, za suby, za komentarze, e, z analiz-, z coinami do analizy, które będą w poniedziałek. E, no i słyszymy się standardowo jutro. Jutro oczywiście aktualizacja portfela sto razy sto. E, i już teraz życzę Wam, e, przyjemnego czwartku. No i do usłyszenia jutro. Hej.